Hejczka wszystkim, jestem Katlin. W dzisiejszym odcineczku będzie tak, no całkiem ciekawy odcinek, trochę inny niż zazwyczaj, ponieważ dzisiaj będzie to taki odcinek, w którym co nieco opowiem Wam po prostu o Queenu, jejku, o Lovci. Opowiem Wam, co to za konik w ogóle, jak się, jej konkretne całe imię, rasa, wiek i tak dalej. I odpowiem też podczas czyszczenia Wam na pytania, na które dużo osób mogło się po prostu zastanawiać. A, i gdyby ktoś pytał, czemu jestem na nagraniu w maseczce, no to no, nie chciało mi się montować, więc no nie będzie widać mojej twarzy w większości, więc no polecam osobom, którym nie chce się montować. No niestety na treningu już będę musiała montować. No ale w każdym bądź razie właśnie tak, tutaj ją oczyściłam i przejdźmy może do informacji o niej. Więc dobrze, zacznijmy sobie od tego, że ona nazywa się z pełnego imienia ST Lovcia. ST to jest hodowla Karate Storm, więc no bardzo polecam koniki od niej. W przyszłości, w bardzo niedalekiej zresztą, będę mieć konika od niej, ale to dowiecie się już troszkę później. No i właśnie Lovcia ma obecnie 7 lat bodajże, no Karate Storm mówiła 6-7. Razem również ustalałyśmy jej rasę, bo Karate Storm no jakimś super znawcą ras nie jest, więc ja jej pomogłam. Ustaliłyśmy, że będzie to kuc walijski. No i właśnie Lovcia jest dosyć odważnym koniem, spokojnym, troszkę szybko chodzi i ogólnie jest taka fajna w szeregach. No fajne, wysokie rzeczy, w ogóle skacze z nią, więc naprawdę jest mega wygodna, nie wybija, jest po prostu super. Kolejna info o Lovci, którą Wam z wielką chęcią przekażę, to jest to, że przyjechała do mnie ze sprzętem. Oczywiście ja sprzęt Quinci też dałam Karate Storm jakby do Quinci na dzierżawę. No i właśnie między innymi mam halterek tam, mam kordeo 2, dwie czapeczki, jedne wodze, jedno ogłowie i jeszcze jedno jest moje ogłowie Lovci. Takie wiecie, ono jest Niko, ale używam je podczas dzierżawy na lofcie. Do tego kantar Lovci, no i czarmsik, jeszcze żółwik też mam w dzierżawie. Więc tak to się prezentuje. No i spoko, spoko. Ej kurde, Lin, gdzie ty polazłaś? Nagranie jest. O, wracasz. A, wzięłaś wodzę te, które Karate Storm oddała ci, dobra.
Dobra, więc tu generalnie dalej się siodłałyśmy. No i właśnie tak jak mówiłam, to są te sławne wodze Quincie wzięłam. W sumie tylko po to tam poszłam, żeby wziąć wodzę. Jakby bolało mnie to, że nie chciałam przyczepić wodzy od Karate Storm, tylko wzięłam te, które bardziej pasują. Trochę nie rozumiem samej siebie czasami. Ale dobra, już niech będzie. <laughs> No cóż. Przyspieszę wam trochę siodłanie, bo to za dużo trwało. No i tutaj sobie zaczynamy stępiczek. Ogólnie sorry za jakość nagrania i ogólnie mega, mega sorry za to, że musiałam tak przyciąć, ale uwierzcie mi, jazda w maseczce, jazda w jakichś w ogóle jakichś różnych wymysłach oraz montowanie zakrycia twarzy jest tak męczące, że już najłatwiejszą opcją jest dla mnie po prostu przyciąć ekran i od czasu do czasu już po prostu zmienić lub zakryć twarz, więc naprawdę uwierzcie mi, przepraszam. Przechodząc do chodów, stępik lovcia ma bardzo wygodny, chodzi dosyć aktywnie, chociaż zależy jaki ma dzień. Czasami będzie chodziła wolno, czasami szybko, ale zazwyczaj właśnie będzie chodziła aktywnie. No i bardzo też wygodnie, tutaj też robiłyśmy zatrzymania. Patrzyłam właśnie, jak jej to wychodzi. No, dobrze reaguje. Ogólnie na luźnej wodzy też bardzo dobrze się na niej jeździ. Tutaj też robimy sobie woltkę. No i myślę, że bardzo ładnie reaguje na wszystkie pomoce oraz na ogólnie każdą pomoc inną. Naprawdę wszystko gra i mi się podoba. Póki się jeszcze rozgrzewałyśmy, przejdę do pytań. Czy Queen wróci? Wróci. Spokojnie, to jest tylko dzierżawa. Nie planuję Queenci sprzedawać, ona ma dożywocie. Większe niż miała Goldena, więc no. A i do tematu Goldeny na razie nie wracajmy, po prostu dla mnie to jest męczące ciągle odpisywać na komentarze, na przykład no szkoda mi Goldeny, albo nie wiem, no ale szkoda jak Candy postąpiła, że teraz w ogóle mi nawet nie odpisuje pod swoimi shortsami i w ogóle nie odpisuje, nic nie odczytuje. Obiecuję, że ją pokażę, ale jej do tej pory nie pokazała od listopada. Kolejne pytanie, czy na ile czasu Queen Jen? Pauza. Kolejne pytanie, czyli na ile czasu Queencia wyjechała, czyli także zarazem na ile czasu Lovcia jest u mnie. Słuchajcie, to będzie ogólnie jakoś do kwietnia lub do końca marca, coś takiego, bo wtedy spotkam się z KHT Storm i wtedy też będzie taka pewna niespodzianka dla Was, bo jeszcze planujemy z KHT Storm pewną ciekawą niespodziankę, ale to zobaczycie niedługo.
No a wracając do chodów konia. Kłusik ma taki dosyć zwykły, taki jak ma Sonet, czyli taki prosty, nie wybija, ładnie idzie i wie co robić. No, mi się to bardzo podoba. Natomiast w galopiku też również idzie tak jakby bardzo, bardzo łagodnie, wygodnie, dosyć szybciutko i ma takie kroczki kucyka, czyli że no troszkę szybciej te nogi dostawia. Mi się podoba. I tutaj sobie zaczynamy skoczki 50 cm. Lubię się z tymi skoczkami. Są proste, fajne, przyjemne i wspaniałe. No, nie sądzę, że ktoś nie lubi tak malutkich skoczków. No, są fajniutkie, no ale bardziej ekscytujące są te wyższe, wiadomo, i jest wtedy bardziej czym się pochwalić. No i tutaj mamy około 75 cm tutaj mamy. Ogólnie ostatnio przeliczyłam i to nie jest takie równe jak myślałam, czyli jak myślałam, że 50 cm to 50, to wychodzi na to, że z drągiem to ma 55, więc to jest 75, później jest 85, 90, 95, 100, 105 i później, co jest najlepsze, jest 115, a nie 110, więc ciekawie, ciekawie. No i tutaj też mamy skoczki już 85 cm.
Daję Wam nagranie ze skoków, nie wkleję tam, co widać moją twarz, no bo chciałam pokazać wysokość. Tutaj macie 100 cm z lovcią i jeszcze tutaj drugie Wam pokażę, gdzie jest 95, tutaj właśnie jest 95 i te dwa edity mogliście zobaczyć po prostu na kanale, no ale już Wam pokażę, żeby nie było te edity. Także tutaj dowód, że skoczyłyśmy 100 cm i tutaj jeszcze moje pole popisu, czyli 105. To już było z lovcią stępowanką właśnie, takie już po jeździe. No i mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Zostawcie łapeczkę oraz subika, jeśli właśnie Wam się odcineczek spodobał. Ja oczywiście postaram się wstawiać coś częściej, no ale teraz pogoda nie dopisuje, bo w momencie, kiedy to montuję, znów jest to na śniegu, jest mróz i dopiero koło czwartku, piątku będzie się robić cieplej, więc no nie spodziewajcie się bardzo dużo filmów. Więc papatki!